Serdecznie witam Was na uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego w Zespole Szkół numer dwa w Golubiu Dobrzyniu.
Prawie tysiąc pięćdziesięciu uczniów szkół ponadpodstawowych w powiecie golubsko-dobrzyńskim rozpoczęło nowy rok szkolny. To jedna z placówek oświatowych podczas inauguracji roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego Zespół Szkół imienia Błękitnej Armii w Golubiu Dobrzyniu. Tu swoją edukację w klasach pierwszych rozpoczęło osiemdziesięciu czterech uczniów.
W sumie w naszej szkole będzie się uczyło w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego czterystu dwudziestu sześciu uczniów, a więc pozostajemy największą szkołą ponadpodstawową w powiecie golubsko-dobrzyńskim. Bardzo nas to cieszy, bo to zainteresowanie uczniów szkołami zawodowymi, czyli technikum i branżową szkołą pierwszego stopnia, świadczy o tym, że uczniowie teraz stawiają nie tylko na wykształcenie teoretyczne, ale także na praktykę, która jest tak ceniona przez pracodawców. I doskonale wiemy o tym, że ci nasi uczniowie bezpośrednio po ukończeniu szkoły wkraczają na rynek pracy i są przez swoich pracodawców bardzo cenieni.
Bardzo się cieszę, że mogę tutaj z Państwem w tym wydarzeniu rozpoczynającym nowy rok szkolny w Waszej szkole uczestniczyć. Bardzo się z tego cieszę. Serdecznie gratuluję nagrodzonym, którzy w dniu dzisiejszym odbiorą z moich rąk nagrody fundowane przez powiat golubsko-dobrzyński za bardzo dobre wyniki w nauce. Myślę, że to też jest jakaś mobilizacja dla Waszych kolegów, koleżanek w tym roku, żeby również poprawić, zwiększyć wysiłki, żeby też dobre wyniki w nauce w, w nadchodzącym roku szkolnym osiągnąć.
Stypendia otrzymują szczególnie uzdolnieni uczniowie szkół prowadzonych przez powiat golubsko-dobrzyński za wybitne osiągnięcia naukowe, indywidualne lub zespołowe i przysługuje uczniom legitymującym się co najmniej oceną dobrą zachowania i co najmniej średnią ocen cztery przecinek siedemdziesiąt pięć. W zespole szkół numer dwa w Golubiu Dobrzyniu w tym roku wyjątkowo duża liczba uczniów otrzymała stypendia finansowane z budżetu powiatu.
Środki mamy zabezpieczone w budżecie i cieszy nas oczywiście. Tutaj nie jest dla nas żaden problem. Oczywiście to jest, myślę, bardzo ważne, że samorząd wspiera również i finansowo poprzez fundowanie stypendiów najbardziej uzdolnionych uczniów naszych szkół, którzy osiągają no, ponadprzeciętne wyniki. Jesteśmy z tego bardzo dumni i tak powiedziałem w swoim wystąpieniu, oświata jest, była i będzie naszym, jednym z najważniejszych naszych priorytetów naszego samorządu, dlatego jesteśmy bardzo dumni z osiągnięć naszych uczniów.
Ogromna liczba naszych uczniów osiągnęła bardzo wysoką średnią. Wśród nich rekordzistka Michalina Górecka ze średnią sześć zero, która będzie także stypendystką prezesa Rady Ministrów.
To świadczy o tym, że poziom kształcenia w naszej szkole jest bardzo wysoki, co zawdzięczamy ciężkiej pracy i uczniów, i nauczycieli.
Również w zespole szkół w Kowalewie Pomorskim spora liczba najlepszych uczniów otrzymała wyróżnienia i stypendia na rozpoczęciu roku szkolnego.
Ci najlepsi otrzymują wiele wyróżnień i nagród również pieniężnych. Mamy stypendium prezesa Rady Ministrów, mamy stypendium marszałka województwa kujawsko-pomorskiego, mamy stypendium starosty powiatu golubsko-dobrzyńskiego. Ośmioro uczniów otrzymało z, z naszej szkoły stypendia pana starosty. Mamy też stypendium zawo- zawodowe talenty Kujaw i Pomorza i w ubiegłym roku otrzymało trzydzieści jeden osób. Jest jeszcze prestiżowe stypendium Plastiki. W tym roku w czerwcu zosta- zostali nagrodzeni tym stypendium najlepsi uczniowie i dziesięć osób otrzymało takie stypendium.
W zespole szkół numer jeden imienia Anny Wazówny podczas inauguracji roku szkolnego stypendia starosty otrzymało czterdziestu dwóch uczniów za bardzo dobrą naukę i za uzyskanie średniej powyżej cztery przecinek osiem oraz wysokie wyniki w postaci sukcesów na olimpiadach i maturach. Średnia zdawalności matur w Wazównie była najwyższa. Tylko dwoje uczniów musiało przystąpić do poprawki z matury.
Oni jeszcze raz podeszli w sierpniu, mam nadzieję, że im się udało. Jeśli tak, to będzie to sto procent. Natomiast w ubiegłym roku no, po, pobiliśmy rekord. Nie pamiętam, kiedy w naszej szkole wszyscy zdali maturę. Także jesteśmy no, na fali, co mnie bardzo e, cieszy.
W zespole szkół numer jeden naukę rozpoczęło trzystu trzydziestu trzech uczniów. Mimo tak dużej popularności tej szkoły w tym roku szkolnym swoją edukację ponadpodstawową w Wazównie rozpoczęło tylko dziewiętnastu uczniów. Czy zatem udało się stworzyć zaplanowane kierunki kształcenia?
No i tak i nie. E, dziewiętnastu uczniów, tylko dziewiętnastu uczniów złożyło podanie do naszej szkoły. W przewadze są to uczniowie, którzy chcą kontynuować naukę w klasie mundurowej i również też grupa uczniów do klasy B. Przypomnę, klasa B jest to klasa biologiczno-chemiczna z rozszerzeniem biologii i chemii. Natomiast jeśli chodzi o klasę mundurową, no to jest to, jest to język angielski, geografia i oczywiście cały szereg również tutaj przedmiotów o charakterze mundurowym. Dlaczego tak mało? No cóż, należy tutaj sięgnąć do przeszłości. W dwa tysiące piętnastym roku ówczesny rząd niejako przymusił sześciolatków i siedmiolatków do pójścia do, do szkoły podstawowej. Wprawdzie takiego przymusu nie było, ale była taka bardzo no, solidna zachęta. Faktycznie bardzo dużo sześciolatków wówczas poszło. Efekt jest taki, że w ubiegłym roku te dwa roczniki ukończyły szkołę, stąd też do naszej szkoły był bardzo duży nabór, a w tym roku pozostali tylko i wyłącznie nieliczni sześciolatkowie, stąd też niestety ten kryzys tutaj mamy. Jedna tylko klasa, B, D, czyli mundurowo-biologiczno-chemiczna. Dadzą sobie radę.
Większym zainteresowaniem wśród szkół ponadpodstawowych w naszym powiecie cieszą się technika i szkoły zawodowe. Jedną z nich jest zespół szkół w Kowalewie Pomorskim. Tu w klasach pierwszych swoją edukację rozpoczęło sześćdziesięciu siedmiu uczniów. W sumie dwieście osiemdziesiąt osiem uczniów będzie uczyć się w technikum i szkole branżowej.
Kształcimy w czterech kierunkach. Jest to mechatronik, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik logistyk i nowy kierunek od ubiegłego roku, technik w służba, logistyk w służbach mundurowych. W szkole branżowej tradycyjnie mechanik pojazdów samochodowych i kucharz z praktykami na naszych warsztatach i inne zawody takie jak stolarz, cukiernik, sprzedawca, fryzjer, mechanik pojazdów samochodowych, hydraulik, elektryk, elektromechanik i ci uczniowie tych zawodów mają praktyki u pracodawców. Łącznie przyszło do nas w tym roku szkolnym dwieście osiemdziesiąt osiem uczniów i będą się kształcić w dwóch klasach technikum i w jednej klasie branżowej szkoły pierwszego stopnia.
Oczywiście szkoła taka jak nasza, czyli technikum i branżowa szkoła pierwszego stopnia, nie mogą istnieć bez ścisłej współpracy z pracodawcami. Nawiązujemy współpracę z wieloma firmami, a w tym roku po raz pierwszy w ramach programu Erasmus plus nasi uczniowie odbywali praktyki za granicą w Portugalii. Były one poprzedzone najpierw wyjazdem nauczycieli, którzy szkolili się u swoich kolegów za granicą, a w tym roku to doświadczenie mieli okazję zdobyć także uczniowie.
Kiedy uczniowie byli na wakacjach, w szkołach prowadzone były remonty, te mniejsze i te duże, jak w zespole szkół numer dwa w Golubiu Dobrzyniu. Nie wszystkie jednak udało się przed rozpoczęciem nowego roku szkolnego zakończyć. Trwają roboty budowlane związane z wymianą i renowacją stolarki okiennej i drzwiowej wraz z wymianą orynnowania i termomodernizacja budynku szkoły oraz prace modernizacyjne wewnątrz.
Wszystkie instalacje tak naprawdę wymagały już wymiany, stolarka okienna, drzwiowa. To już wszystko od lat kilku nie było, wielu nie było wymieniane, więc tutaj chcemy poprawić warunki kształcenia naszych uczniów, warunki pracy nauczycieli, pracowników obsługi i administracji.
Prowadzimy w sumie trzy inwestycje w zespole szkół numer dwa imienia Błękitnej Armii. Są to bardzo potrzebne inwestycje, planowane od dłuższego czasu, na które nasz samorząd otrzymał dofinansowanie ze środków rządowych. No i ta największa inwestycja, czyli budowa hali sportowej. Planujemy, że cała inwestycja, jeżeli chodzi o budowę hali sportowej, zakończy się do końca czerwca przyszłego roku. Natomiast te dwie inwestycje myślę, że w miesiącu wrześniu już zostaną zakończone.
Prace związane z wymianą i renowacją stolarki okiennej oraz drzwiowej wraz z wymianą orynnowania wykonuje firma Nadbud z Torunia. Umowa z wykonawcą została podpisana na kwotę ponad czterystu czterdziestu ośmiu tysięcy złotych. Zadanie jest współfinansowane w osiemdziesięciu dziewięciu procentach ze środków Rządowego Programu Odbudowy Zabytków. Wysokość uzyskanego przez powiat dofinansowania wynosi czterysta tysięcy złotych. Termomodernizację budynku Zespołu Szkół numer dwa w Golubiu Dobrzyniu wraz z wymianą niezbędnych instalacji wykonuje firma Domplast z Golubia Dobrzynia za kwotę ponad miliona sześciuset czterdziestu dwóch tysięcy złotych. To zadanie współfinansowane jest w dziewięćdziesięciu procentach ze środków z Rządowego Funduszu Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych. Wysokość uzyskanego przez powiat dofinansowania wynosi prawie milion czterysta siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Wymienione mają być niezbędne instalacje, wymiana źródła ciepła na ekologiczne, prace elewacyjne, wymiana stolarki okiennej i drzwiowej wewnętrznej i zewnętrznej wraz z niezbędnymi robotami budowlanymi. Obok budynku szkoły, który jest modernizowany, trwają kolejne prace budowlane. Budowa hali sportowej w ramach zaplanowanej przez powiat golubsko-dobrzyński inwestycji pod nazwą Rozbudowa z niezbędną przebudową istniejącego zespołu budynków Zespołu Szkół numer dwa w Golubiu Dobrzyniu o salę sportową wraz z odnawialnymi źródłami energii. Prace ruszyły wiosną tego roku i mają zakończyć się w czerwcu przyszłego roku. Całkowity koszt robót budowlanych wyniesie ponad pięć milionów pięćset osiemdziesiąt dwa tysiące złotych przy dziewięćdziesięcioprocentowym dofinansowaniu z Programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład, edycja numer osiem oraz dotacji celowej przekazanej przez gminę Golub-Dobrzyń w wysokości prawie dwustu pięćdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Powstanie tu sala sportowa wraz z zapleczem szatniowo-socjalnym. W ramach istniejącego budynku w części garażowej wydzielona zostanie komunikacja, dzięki której budowana sala połączona zostanie z istniejącą szkołą. Inwestycja obejmuje również zagospodarowanie terenu z wykonaniem wszystkich niezbędnych mediów w środku, jak i na zewnątrz wraz z instalacją fotowoltaiczną zainstalowaną na dachu budynku. Tu, jak widać, również trwają prace budowlane. To remont dachu budynku głównego Zespołu Szkół w Kowalewie Pomorskim, wymiana pokrycia dachowego wraz z punktową naprawą więźby dachowej oraz wymianą orynnowania, odtworzenie okien dachowych oraz wymurowanie na nowo zdegradowanych kominów, wymiana instalacji elektrycznej na wysokości poddasza, wymiana drzwi wejściowych na strych wraz z instalacją odgromową.
W czerwcu zaczął się wielki remont budynku głównego. Jest, następuje tam wymiana dachu, która nie była, który nie był wymieniany od ponad stu lat. Zagrażał już bezpieczeństwu uczniów i nauczycieli, wszystkich przychodzących do szkoły.
Sypały się dachówki nam na głowę i było po prostu niebezpiecznie. I dzięki starostwu wreszcie mamy tę wielką inwestycję, wymianę dachu. Ona jeszcze trwa, prawdopodobnie do środy, czwartku, dlatego tutaj na terenie warsztatów mamy lekcje.
Inwestycja kosztować będzie prawie dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, z czego wysokość uzyskanego przez powiat dofinansowania wynosi dziewięćdziesiąt osiem procent tej kwoty, to jest dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy sto dwa złote z rządowego programu odbudowy zabytków.
Te pomieszczenia będą w najbliższym czasie modernizowane. Czekamy już na sfinalizowanie spraw urzędowych.
Na kolejny remont w zespole szkół w Kowalewie Pomorskim czekają warsztaty szkolne. Choć niedawno wyremontowane zostały tu pracownie kształcenia zawodowego, jedna dla uczniów w bardzo popularnym zawodzie mechatronik, która posiada kilka nowoczesnych stanowisk dydaktyczno-praktycznych oraz nowocześnie wyposażona pracownia spawalnicza, kolejne, jak widać, wymagają remontu.
Czekamy na remont warsztatów. Prawie siedemdziesiąt lat takiego remontu nie było. Będzie kompleksowy remont, wielka inwestycja na bardzo duże pieniądze i czekamy po prostu no, na jeszcze jakieś sprawy urzędowe. Ale mam nadzieję, że ruszy jak najszybciej i za rok o tej porze będziemy mogli Państwu pokazać wyniki tego remontu.
Tu, w zespole szkół numer jeden w Golubiu Dobrzyniu, remontów w czasie wakacji nie było, ponieważ największa inwestycja w tej szkole zakończyła się z końcem roku szkolnego w czerwcu.
dwudziestego pierwszego czerwca mieliśmy zakończenie roku szkolnego połączone właśnie z otwarciem nowej hali sportowej. Bardzo cieszymy się z tego faktu, że ta hala już jest, no i również, że prace zostały zakończone, bo trwały one długo, to jest chyba około dwóch, dwóch lat. Została uporządkowana sfera parkingów. Dzisiaj praktycznie parking znajdzie, znajdzie każdy i nauczyciele, obsługa szkoły, uczniowie, no może chcieliby trochę tych parkingów więcej, ale również i petenci. Przed szkołą jest bardzo fajnie zagospodarowany teren, gdzie można też sobie w czasie przerwy odpocząć.
Także jest miejsce tutaj i parkingowe, i miejsca relaksu, tak jak widzę tu na tym łączniku, który łączy właśnie nową e, salę gimnastyczną z budynkiem szkoły.
Łącznik, który łączy budynek szkoły z halą sportową, będzie służył dwóm celom. Nauczyciele wychowania fizycznego pomyśleli, że mogą tam robić zajęcia związane z aerobikiem, ewentualnie nauką tańca. Tam już jest przygotowany ekran, rzutnik. Natomiast w drugiej części no, udało mi się namówić państwa Kwaśniewskich, naszych sponsorów, do tego, ażeby urządzili nam tam bardzo fajny kącik wypoczynkowy, co zdarzyło się w minioną sobotę, za co bardzo dziękuję i składam podziękowanie w imieniu swoim i młodzieży.